Co jeśli modlę się, proszę o coś Boga, a najlepsza odpowiedź, jaką mogę od Niego otrzymać, to jest nie. No, w, na pozór wydaje się to dziwne, jak nie ma być najlepszą odpowiedzią. Ale powiem wam, my nie wiemy wszystkiego. I czytamy w, w Biblii wiele takich historii, w których Bóg odpowiada nie. I okazuje się, że to było najlepsze, co mogło ich spotkać. Jedną z takich historii to jest historia, którą znajdujemy w Dziejach Apostolskich. Otóż w pierwszym rozdziale, w ósmym wersecie czytamy, że Bóg posyła uczniów na cały świat, aby głosili Ewangelię, żeby byli Jego świadkami w Jerozolimie, w Judei, po całą, całą Samarię, na cały świat. No i potem, gdy uczniowie a, zdecydowali się, że chcą jechać w podróż misyjną. W Dziejach w szesnastym rozdziale czytamy, że mamy plan ewangelizacyjny, mamy plan na misję ewangelizacyjną, chcemy jechać i jedziemy do Azji. Ale czytamy, że Duch przeszkodził im. Bóg powiedział nie. No to oni zdecydowali, no to w takim razie pojedziemy do Bitynii. Tam pojedźmy, tam będziemy głosić, tam też są ludzie, tam są zgubione dusze, tam możemy ewangelizować. Ale Bóg znowu mówi nie, to nie jest to miejsce, nie ten czas. Nie idźcie tam. I to jest ciekawe, bo ja sobie tak wyobrażam, że być może oni ustali, ustawili sobie swój plan, zdecydowali, co chcą robić, gdzie chcą pójść i potem, no to jeszcze pomódlmy się, żeby Bóg zaklepał nam nasz plan. No nie. Kolejność powinna być odwrotna. Najpierw modlę się, szukam Bożej woli, szukam <laughs> Bożego planu na moje życie. I wtedy, gdy Bóg mi otwiera drzwi, to ja tam wchodzę i idę i służę tam, gdzie On chce. Ale w ich przypadku Bóg powiedział dwa razy nie. I powiedział, idźcie do Macedonii. Macedonia jest moją odpowiedzią tak dla was. I poszli do Macedonii. I to jest niesamowite, bo tam wydarzyły się wspaniałe rzeczy. Spotkali Lidię, tam powstał kościół, ale też trafili do więzienia. Czytamy, jak Paweł i Sylas byli w więzieniu. No i tak się zastanawiałem, no być może siedząc w tym więzieniu, przykuci łańcuchami, pobici, mogli po prostu narzekać i mówić, ale po co posłuchaliśmy Ducha Świętego? Mogliśmy sobie pójść do Bitynii i byłoby miło i sympatycznie. I żylibyśmy długo i szczęśliwie. A tak poszliśmy za głosem Ducha Świętego i teraz jesteśmy w więzieniu. Wiecie, ja myślę, że często mo- mo- możemy mieć takie podejście, że kwestionujemy Boży plan na nasze życie, bo nie wiemy wszystkiego. Tam, w tym więzieniu, strażnik więzienny, gdy Paweł i Sylas zaczęli śpiewać i chwalić Boga, a nie narzekać, Bóg otworzył drzwi i ten strażnik więzienny, cały jego dom, nawrócili się, oddali swoje życie Bogu. Później Paweł po, po Macedonii poszedł do kolejne miasta odwiedzać i odwiedzał miasto za miastem, aż w końcu dotarł do Rzymu, gdzie trafił do więzienia i tam pisał też listy.
I ciekawe jest to, że pisał listy do tych ludzi, których spotykał na swojej drodze, gdy szedł tam, gdzie Duch go poprowadził. I czyż nie możemy być dzisiaj wdzięczni Bogu za to, że On powiedział nie, gdy oni chcieli iść do Azji, czy chcieli iść do Bitynii? Bo dzięki temu poszli do Macedonii i potem w kolejne miejsca. I my dzisiaj mamy sporą część Nowego Testamentu, w której Paweł pisał listy do ludzi, których spotykał na swojej drodze. Bóg ma plan. My nie wiemy wszystkiego. I czasami Boże nie może być najlepszą odpowiedzią, jaką możemy usłyszeć od Niego. Bo my nie wiemy wszystkiego i nie wiemy tego, co przyniesie jutro, co jest za zakrętem, ale Bóg już to wszystko wie. Dlatego módlmy się o otwarte drzwi i o Boże tak, ale też Boże nie dla naszego życia. Bo to poprowadzi nas w miejsce, w którym Bóg chce, abyśmy byli. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.